Starajcie się o miłość, ale ubiegajcie się też o dary duchowe, zwłaszcza o dar prorokowania. Kto mówi językami, nie mówi do ludzi, ale do Boga. Nikt bowiem tego nie rozumie, bo mówi rzeczy tajemnicze. Ten zaś, kto prorokuje, mówi po to, aby ludzi zbudować, zachęcić i pocieszyć. Kto mówi językami, buduje siebie samego, a kto wygłasza proroctwa, buduje Kościół. Chciałbym, abyście wszyscy mówili językami, ale jeszcze bardziej pragnę, abyście prorokowali. Większy bowiem jest ten, kto prorokuje, niż ten, kto mówi językami, chyba że tłumaczy je ku zbawieniu Kościoła. Bracia, gdybym przyszedł do was i mówił językami, czy mielibyście z tego pożytek, jeżeli w tym, co mówiłem, nie byłoby objawienia, wiedzy, proroctwa lub nauki? Podobnie jak z instrumentami muzycznymi. Jeśli nie można rozróżnić tonów, które wydają flet lub cytra, kto zrozumie, co na nich jest grane? Albo gdy trąba wydaje nieznany sygnał, kto przygotowuje się do wojny. Tak samo jest i z wami. Czy ktoś was zrozumie, gdy będziecie mówić niezrozumiałym językiem? Na wiatr będziecie mówić. Weźcie przykład z różnych rodzajów dźwięków istniejących na świecie. Każdy coś oznacza. Jeśli jednak nie rozpoznaję znaczenia dźwięku, to jestem obcy dla mówiącego, a on jest obcy dla mnie. Skoro więc gorliwie ubiegacie się o dary duchowe, starajcie się o bogactwa takich darów, o bogactwo takich darów, które służą budowaniu Kościoła. Dlatego ten, kto mówi językami, niech się modli, aby umiał je tłumaczyć. Gdy modlę się językami, duch mój wprawdzie się modli, ale mój umysł nie odnosi korzyści. Co więc mam robić? Będę modlił się duchem i będę modlił się umysłem. Będę śpiewał duchem i będę śpiewał także umysłem. Jeśli wielbisz Boga jedynie w duchu, to jakże człowiek niewtajemniczony odpowie amen na twoje dziękczynienie, skoro tego nie rozumie? Ty wprawdzie wspaniale składasz dziękczynienie, ale drugiego to nie buduje. Dziękuję Bogu, że mówię językami lepiej od was wszystkich. W Kościele jednak wolę powiedzieć pięć słów zrozumiałych, by innych pouczyć, niż dziesięć tysięcy słów o jakimś niezrozumiałym języku. Bracia, nie bądźcie dziecinni. Owszem, wobec zła bądźcie jak niemowlęta, ale w myśleniu bądźcie jak ludzie dojrzali. W prawie jest napisane: obcymi językami i wargami obcych będą przemawiali do tego ludu, ale i tak mnie nie posłuchają, mówi Pan.
Tak więc mówienie językami nie jest znakiem dla wierzących, lecz dla niewierzących. Prorokowanie natomiast nie jest dla niewierzących, lecz dla wierzących. Jeśli więc zgromadzi się cały Kościół i wszyscy będą mówili językami, a przyjdą także jacyś ludzie niewtajemniczeni albo niewierzący, to czyż nie powiedzą, że jesteście szaleni? Jeśli natomiast wszyscy będą prorokowali, a przyjdzie jakiś niewierzący albo niewtajemniczony, to zostanie przez wszystkich pouczony i oceniony i zostanie ujawnione to, co skrywa jego serce. Wtedy upadnie na twarz, odda cześć Bogu i wyzna: naprawdę pośród was jest Bóg. Chodzi więc o to, bracia, że każdy ma jakiś dar śpiewu, nauczania, objawiania Bożych tajemnic, języków, tłumaczenia języków. Kiedy się gromadzicie, niech one wszystkie służą wzajemnemu budowaniu. Gdy mówicie językami, niech mówi dwóch albo najwyżej trzech na przemian, a jeden niech tłumaczy. Gdy jednak w kościele nie ma tłumacza, to niech milczą. Niech sami mówią do Boga. Podobnie niech przemawia dwóch albo trzech prorokujących, a pozostali niech to rozważają. Ale jeśli ktoś inny z zasiadających otrzyma jakieś objawienie, wtedy ten pierwszy niech zamilknie. Potem kolejno wszyscy możecie prorokować, aby wszyscy zostali pouczeni i doznali pociechy. Niech prorokujący nie nadużywają darów duchowych, ponieważ Bóg nie jest Bogiem zamętu, lecz pokoju. Tak jak to jest między świętymi we wszystkich kościołach, kobiety w kościołach niech milczą, bo nie pozwala im się mówić. Tak zresztą stanowi prawo. Jeśli chcą się czegoś nauczyć, to niech w domu pytają swoich mężów. Nie wypada przecież, żeby kobieta mówiła w kościele. W końcu czy to od was wyszło słowo Boga, czy tylko do was przybyło? Jeśli ktoś uważa, że jest prorokiem lub ma inny dar duchowy, niech uzna, że to, co piszę, jest przykazaniem Pana. Jeśli ktoś to zlekceważy, sam będzie zlekceważony. Bracia, ubiegajcie się więc o dar proroctwa i nie zabraniajcie mówić różnymi językami. Wszystko jednak niech odbywa się godnie i w ustalonym porządku.